Na gorąco, tuż po emocjonującym finale koszykówki mężczyzn Akademickiej Ligi A Z S. Witamy w naszym studiu. Jest ze mną Mateusz Orłowski, A M W Gdynia.
Dzień dobry.
Drużyna, która zwyciężyła, pokonując Politechnikę Opolską sześćdziesiąt sześć do pięćdziesięciu pięciu. Gratuluję zwycięstwa tytułu mistrzów. No jak byś opisał to spotkanie? Goniliście, goniliście, aż w ostatniej kwarcie udało się.
Tak, tak. Od początku graliśmy, można powiedzieć, jak równy z równym, gdzieś tam z lekką przewagą e, Opola. Była to bardzo fizyczna gra, Opole postawiło nam ciężkie warunki fizyczne. My też nie byliśmy aż tak gotowi fizycznie, żeby ich zatrzymać, ale to, jak trafialiśmy w drugiej połowie, bo w pierwszej połowie niestety brakło nam skuteczności, to było widać na boisku. W drugiej połowie dobra obrona, skupienie, skuteczność i to było, pozwoliło nam wygrać ten mecz.
Atuty fizyczne i dłuższa ławka rezerwowych też była waszym atutem jakby w, w tym spotkaniu. Wam no więcej po prostu starczyło sił, byliście bardziej wybiegani, a wiadomo, e, lepsza aktywność fizyczna i lepsze przygotowanie to też lepsze przekłada się pewnie na rzuty.
Tak, dokładnie. To, to, że mieliśmy dłuższą ławkę, no to, to było na pewno na plus, bo jak nie było już siły, daliśmy się wszystko w obronie, w ataku, to mogliśmy na chwilę odpocząć, weszli, zrobili robotę, to co mieli zrobić i wracamy z powrotem i to na pewno dało nam trochę odetchnienia.
Mecz finałowy najtrudniejszym był dla was spotkaniem w tej lidze akademickiej, czy może droga do tego finału była no, trudniejsza i nie była taka usłana różami?
Myślę, że ten mecz był najcięższy jednak.
E, sam e, rozmawialiśmy pierwszy raz, bierzesz udział w lidze akademickiej A Z S. Jakbyś ocenił tą poziom organizacji, tą całe lasery, no, które tutaj mamy, za chwilę będziecie odbierali medale, dekoracja, jak oceniasz to, co dzieje się, całą tą otoczkę tej ligi?
Tak jak Państwo, jestem tutaj pierwszy raz i naprawdę nie spodziewałem się takiej oprawy. Jestem pod wrażeniem, jak to wygląda, bo naprawdę nie jeden, nie jedna organizacja by się tego nie powstydziła. Jestem pod wysokim wrażeniem, bo widać, że podeszli organizatorzy tego profesjonalnie.
E, wiadomo, że koszykówka akademicka to kojarzy nam się z N C A A, rozgrywkami amerykańskimi. Czego brakuje jeszcze w Polsce, żeby ten poziom akademickiej koszykówki do, dogonić? Bo jak mówimy pierwszoroczniacy, kojarzy nam się ci amerykańscy też, te Rookie of the Year i tak dalej. Czego nam brakuje? Infrastruktury, rozwoju od najmłodszych, no właśnie.
Przede wszystkim myślę, że to też nie ma tak porównywać co do N C A A w Stanach Zjednoczonych, ponieważ to jest jakby liga trochę przed N B A, jak można tak powiedzieć, a u nas są te jednak ligi normalne, koszykarskie, ale czego brakuje? No przede wszystkim yy, może jakichś wyższy poziom, żeby zawodnicy wszyscy, którzy studiują, bo wiadomo, nie wszyscy najlepsi zawodnicy studiują, więc nie mają e, prawa tutaj grać, więc może tego brakuje.
A sam poziom tej Ligi Akademickiej A Z S, jakbyś ocenił, do czegoś można porównać Ampy, Akademickie Mistrzostwa Polski, czy jednak, nie wiem, druga, pierwsza liga mężczyzn?
Myślę, że Ampy i Liga Akademicka są bardzo zbliżone do siebie. E, Te lepsze zespoły, te lepsze akademie biorą graczy ligowych e, z pierwszej ligi, z ekstraklasy i rywalizują między sobą, więc naprawdę taki finał Ligi Akademickiej czy Ampów jest naprawdę na wysokim poziomie.
Co do tego meczu finałowego jeszcze wracając, e, drużynowość, indywidualność, co tutaj jeszcze jest taką siłą waszej, waszej drużyny?
Myślę, że atmosfera, naprawdę, gdyby nie było tej atmosfery, nie bawilibyśmy, do, nie, bawi, nie bawilibyśmy się dobrze, no to też nie byłoby takiego zgrania na boisku. Co prawda nie trenujemy ze sobą na co dzień, ale to jak się zgrywamy, jak się dogadujemy, to też y, działa na plus.
No właśnie, zabawa, atmosfera, sport, to ważne, że w A Z S-ie, jak będziecie teraz świętowali za kilka chwil już ten e, złoty medal Ligi A Z S, jest jakiś pomysł, e, no bo długa droga przed wami powrotna.
Tak, osiem godzin. Myślę, że pomysły są, ale na razie do niczego jeszcze nie dochodzi. Mamy czas pomyśleć o tym.
Dobra, dziękuję bardzo, serdeczne gratulacje raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Tyle świeżo upieczony mistrz Ligi Akademickiej A Z S, a my powoli kończymy te nasze podsumowania tutaj z Krakowa. Jeszcze trwa ostatni finał siatkówki mężczyzn.